Parkometr stoi tam, gdzie stał, znak informujący o płatnej strefie parkowania również. Z perspektywy zwykłego kierowcy nic więc się nie zmieniło. A jednak zmieniło się wiele, a więc przepisy określające prawidłowe oznaczenie miejsc płatnego postoju pojazdów. W Kędzierzynie-Koźlu rzeczywistość parkingowa nie odpowiada obecnym regulacjom, co wyłapała Fundacja Wiedzieć Więcej monitorująca lokalne samorządy. Dla niektórych kierowców może to być argument, by odmówić uiszczenia opłaty.
Zgodnie z przepisami, czyli z ustawą, strefa płatnego parkowania musi być oznaczona znakami, ale jednocześnie miejsca parkowania samochodów, wyznaczone miejsca muszą zostać wyznaczone przez znak pionowy i poziomy.
Kamil Nowak uważa, że w obecnej sytuacji kierowcy ukarani za brak ważnego biletu parkingowego mogą skutecznie anulować mandat na drodze sądowej. Fundacja złożyła w tej sprawie także formalną skargę do Komisji Rewizyjnej Rady Miasta.
Komisja zajęła stanowisko, przyznała nam rację. Teraz czekamy na opinię Rady czy decyzję Rady, ale tak czy inaczej to nie Rada decyduje o legalności tych działań, tylko przepisy prawa, one mówią jasno, że kto tutaj robi źle.
Skarga wraz ze stanowiskiem komisji trafiła już na sesję Rady Miasta w maju, ale została zdjęta z porządku obrad, gdyż, jak wówczas argumentowano, pojawiły się nowe okoliczności. Komisja rewizyjna ponownie więc się nad nią pochyli.
Wpłynęła do nas taka skarga. Rozpatrywaliśmy ją na kolejnych posiedzeniach i uznaliśmy ją za zasadną. Takie stanowisko Komisja Rewizyjna skierowała do Rady Miasta. Teraz to zostało trochę odłożone, ale myślę, że na następną sesję Rady ta sprawa już trafi. No, w czym jest problem tak naprawdę? No, porównaliśmy stan, który widzimy w terenie, z przepisami prawa. Przepisy prawa, czyli ustawa o drogach publicznych, mówią, że opłaty za parkowanie, żeby było można pobierać opłaty za parkowanie, no to muszą być spełnione pewne warunki. Pierwszym z nich jest wyznaczenie obszaru strefy płatnego parkowania i to w Kędzierzynie-Koźlu jest zrobione. Drugim warunkiem jest wyznaczenie w tej strefie miejsc do parkowania i to nie jest zrobione niestety, ponieważ wedle rozporządzenia miejsca te powinny być oznakowane po pierwsze znakiem pionowym, czyli po prostu zwykłym znakiem parking na niebieskim tle, a po drugie liniami, znakami poziomymi. No to mogą być albo linie na stanowiskach parkingowych po prostu ciągłe, wyznaczające odrębnie każde stanowisko, ewentualnie linia przerywana, to co oznacza po prostu strefę parkowania na chodniku. My w tym stanowisku pierwotnym, w tym projekcie uchwały zawarliśmy taki apel o podjęcie rozmów ze starostą albo opracowanie projektu tej strefy. No, dosłownie tuż przed sesją trafiło do nas pismo starosty, w którym informuje nas o tym, że przetarg na wykonanie projektu takiego oznakowania jest już zrobiony, więc w zasadzie na tej komisji przyjmiemy Uaktualnioną wersję tego stanowiska. Na pewno wyrzucimy ten punkt. No, rozstrzygnięcie merytoryczne jakby pozostanie bez zmian, myślę, no bo takie być musi. I trafi to na sesję. No, a jak do tego podejdą radni, to zobaczymy. No, ja muszę tutaj stwierdzić, że no cały ten problem nie jest problemem tylko Kędzierzyna-Koźla. To jest problem ogólnopolski, zresztą jest stanowisko Związku Miast Polskich z kwietnia tego roku, w którym no, apeluje o zmianę tych przepisów, no bo jakby ideą wprowadzenia tych przepisów było uniknięcie podwójnej karalności. Wcześniej, jeśli ktoś na przykład w tej strefie zaparkował w miejscu niedozwolonym, no na przykład na przejściu dla pieszych, to płacił dwa razy. Mandat policji oraz do parkometru lub wezwanie, jeśli tej opłaty nie uiścił. No wiadomo, że nie można być karanym dwa razy za ten sam czyn. No stąd nowelizacja tego rozporządzenia, które jasno ustala, jak te miejsca powinny być wyznaczane.
Starostwo Powiatowe w Kędzierzynie-Koźlu ogłosiło zaproszenie do sporządzenia projektu nowej organizacji ruchu w strefach płatnego parkowania. Na podstawie tego dokumentu samorządy zamierzają dostosować oznaczenia zgodnie z obowiązującymi przepisami. Artur Maruszczak, wiceprezydent Kędzierzyna-Koźla, zaznacza, że bez względu na całą sytuację strefy płatnego parkowania funkcjonują normalnie.
Ja znam bardzo mało kierowców, którzy się zastanawiają, czy płacić, czy nie. Większość jednak płaci. To jest pierwsza kwestia. Przypominam, że z tych opłat, o których mówimy, to do budżetu miasta wpływa około 300 tysięcy złotych i to jest znaczący wpływ, jeżeli chodzi o dochody. Rozumiem, że tutaj problem polega na tym, bo tu się zgadzamy z tym, że jakby nie ma tej organizacji ruchu, którą powiat ma wykonać w zakresie miejsc parkingowych. Z informacji uzyskanych ze starostwa wiemy, że postępowanie w tej kwestii jest w trakcie i do końca roku oni powinni zrobić tą organizację ruchu, jeżeli chodzi o miejsca parkingowe. No jeżeli to będzie, my zaraz oczywiście, jak będzie ta organizacja przez starostwo zrobiona, my będziemy ją wprowadzać, czyli oznaczać te miejsca zgodnie z tym projektem organizacji i zakładam, że na początku przyszłego roku sprawa powinna być zamknięta.
Kierowcy w Kędzierzynie-Koźlu słusznie zastanawiają się, czy pobieranie opłat parkingowych jest legalne. Radni Rady Miasta już na najbliższej sesji będą mieli z kolei twardy orzech do zgryzienia.